Help me!
Why you died?
Help me! Kurwa.
Why?
Shut the fuck up, take the bomb next time.
One is behind.
My coś kurwa wiemy? Informacje jakieś?
Ja, że mnie zabił. Dzięki za raza. Przyda się. A wiesz, co sobie zrobię? O, tu sobie wezmę jednego orba.
Side, side, side. Minus osiemdziesiąt.
A za, pokażę ci, jak zaraz miesiarkę. Tu sobie wezmę drugiego orba, którego tu jest tutaj. Tam idę po następnego orba.
Może być u ciebie, może być u ciebie, może być u ciebie gdzieś.
Dobrze, kurwa, spokojnie. Ta, tu nie mam broni.
<laughs> A ty sobie, <laughs> ty ze smaką biegasz, kurwa!
<laughs>
Nie, ty przejebałeś rundę, kurwa!
Well done, bitch.
Nice trap. Not working.
What the fuck are you doing with this bomb? Like,
<laughs> Marathon.
piece of shit. Good job, good job, well played. You're stupid as fuck.
Ja pierdolę.
<laughs>
You're ulting me and you stay here and you just help me with the bomb.
Shut the fuck up.
And shut the fuck up, you, you fuckhead.
Shut the fuck up. Uh, piece of shit.
You have no brain, you brainless.
Shut the fuck up. Take the spike next time. Shut the fuck up. Yeah, that's what I mean. Shut the fuck up. So go, go take the spike. Shut the fuck up.